Cześć, w dzisiejszym odcinku mamy specjalnego gościa, zespół Cate Likes Candy. Ciekawe, jak sobie poradzą z naszymi podchwytliwymi pytaniami.
Trudno długo tu wymieniać, nie wiem, czy mamy tyle czasu. Kate.
Kamil.
Kanclerz. Nie ma z nami Romeo i y, Barta i Nikiego. Każdy z nas ma moce i, i
Bo się nie mieścili w kadrze.
Ja tam śpiewam, Kamilos gra, kanclerz też gra na beczkach.
można o nich przeczytać na płycie naszej. Ja gram na beczuszeczkach. Czas nas potrzebował.
Jesteśmy niezrównoważeni psychicznie, więc może to dlatego.
No czemu, czemu tak nie? No słuchaj, to komiks po prostu nie, nie, nie musi być na poważnie. To, to jakby o, o, o to chodzi, prawda? To jest taka forma, która... Mm, dobra, już nie chcę się na temat...
Nie, no lubimy komiksy, lubimy rysunki, lubimy się po, pogadać od rzeczy. No i tak, i tak właśnie mamy.
Znamy ich.
Tak, bardzo, bardzo.
Znamy, lubimy, znamy, słuchamy, oglądamy.
Bardzo fajny zespół.
Szkoda, że się skład zmienił, bo fajny mieli.
No, tam wypadło chyba, bębniarza nie ma już, gitarzysty, braci nie ma.
Ale
Ale i tak jest fajny. O, oni wcześniej już fajne rzeczy robili.
Nie, już wcześniej, tak, wcześniej.
wcześniej, wcześniej.
To chyba takie na, na szersze wody wypłynęli,
My znamy ich wcześniej.
Znaczy to był duży zwrot, nie?
tak.
W ich karierze, ale oni tam robili już dużo rzeczy.
My, my znaliśmy ich już... O, o, o. Nie, fa, fa, fajne muzyka, fajne melodyjne rzeczy, naprawdę podobają mi się.
Jasne.
Pewnie, że tak.
Czekamy na propozycje.
No, na razie była gra.
Mamy dużo pomysłów.
Na razie była gra.
Na razie była gra, tak zaczynamy.
Teraz może być film.
Później książka, audiobook.
No, jako jedyna kobieta muszę.
Nie, to nazwa sugeruje, że Kate lubi słodycze. Nie, że rządzi.
Ale mam, chodzi o to, że mam super po prostu, rozumiesz, pozycję w tym zespole.
Nie, no ma wpływ na nas niewątpliwy. No, jednak steruje nami, jak to kobieta, nie?
No, generalnie Kasi imię jest w nazwie bandu, więc
Manipuluję troszeczkę. No nie pozbędą się mnie tak łatwo.
nasze się nie mieściły i stąd myślę.
Tak, za długa nazwa by była.
Do, nie, no generalnie, wiesz, my się znamy bardzo długo i się bardzo lubimy. Mimo, mimo tego, że, że teraz może się nie dogadujemy za, za dobrze, ale,
Co? Dajemy radę jakoś. Nie, no tak na poważnie to jest...
Powiem ci, lekko nie jest, wiesz, no ale <clears throat> jakoś to tam...
Trzeba to ciągnąć, jak się powiem, wsadziło krwi w mrowisko.
Tak.
Co wsadziłeś?
Właśnie. <laughs> Kij robi. Nie no, jest super, kurczę, no. Co tu dużo mówić.
Nie, jest fajnie, tak naprawdę jest po prostu rewelacyjnie, bo jesteśmy od wielu lat przyjaciółmi. Yy, gramy ze sobą, bawimy się ze sobą, wy, wyjeżdżamy na wakacje ze sobą, także nawet się nie nudzimy za bardzo w swoim towarzystwie.
Niedługo.
Szczerze możemy powiedzieć, że jest to jedna z lepszych produkcji ostatnim, w ostatnim czasie.
Super fantastyczne.
Polecamy ją oczywiście. No cóż, co jeszcze?
Hmm.